Cześć! Czy wiecie, że w niedalekiej odległości od popularnego Zalewu Nowohuckiego znajduje się drugi zalew? Ten w Zesławicach, bo o nim mowa, jest mniej znany i co za tym idzie dużo bardziej dziki i spokojny. W okolicy Zalewu Zesławickiego znajdują się stara cegielnia z charakterystyczną kopułą i dawna kopalnia odkrywkowa. A na miejsce możecie dotrzeć zarówno samochodem, jak i komunikacją miejską, jadąc autobusem 122 lub 422. Nasz spacer zaczynamy od niewielkiego parkingu, na którym bezpłatnie można zostawić samochód. Schodzimy w dół, mijając zaporę wodną. Znajdują się tu dwa wielkie zbiorniki, wzdłuż których ułożono betonowe płyty, więc spokojnie możecie wybrać się tutaj nawet z dziecięcym wózkiem. Zbiorniki zasilane są wodą z sąsiadującej z nimi rzeki Dłubni i pełnią funkcję retencyjną. Zalew można obejść pętlą dookoła albo środkiem po betonowej ścieżce. Przy lewym zbiorniku biegnie dużo szersza droga, więc będzie ona dobrym wyborem dla tych osób, które zamierzają spacerować tutaj z wózkiem. Okolica jest bardzo malownicza, a szczególnie atrakcyjna dla ceniących sobie ciszę i spokój. Pamiętajcie, że obowiązuje tam zakaz kąpieli, ale z drugiej strony śmiało możecie rozłożyć koc i odpocząć nad wodą. Na dnie akwenu jest bardzo dużo mułu, co jednak nie przeszkadza okolicznym wędkarzom. Amatorzy ryb mogą spodziewać się tu połowu karasi, płoci, linów, czy nawet takich drapieżników jak okoń czy szczupak. Teren dookoła zalewu jest również miejscem pobytu licznych gatunków ptaków. Wzdłuż brzegu pływa wiele kaczek i łabędzi. Pamiętajcie jednak, aby nie karmić ich chlebem, bo wbrew powszechnym zwyczajom jest dla nich szkodliwy. Żeby ułatwić sobie podglądanie okolicznych ptaków, warto zabrać ze sobą lornetkę. Przy odrobinie uwagi macie szansę wypatrzyć nawet zimorodka chowającego się w wodnych szuwarach. Gdy ścieżka zaczyna skręcać lekko w lewo, zachowując się wystarczająco cicho, możecie również wypatrzyć czaplę, która jest stałym bywalcem tego właśnie miejsca. Po drodze mijamy nadgryzione pnie drzew, co oznacza, że również bobry są tu częstymi gośćmi. A spacer kończymy, wracając ścieżką biegnącą zaraz obok Dłubni. Dziś waszym przewodnikiem w trakcie tej krótkiej wycieczki był Łukasz Gibała, lider stowarzyszenia i klubu radnych Kraków dla Mieszkańców. Trzymajcie się!